Dobrze, więc puśćmy na początku muzykę smutną jakąś. Teraz by się przydało jakieś tło, no bo nie będziecie patrzeć na czarne. I może jeszcze zmiana głosu na jakiś taki grubszy.
A teraz pragnę Was gorąco zaprosić na specjalny odcinek, specjalnie dla specjalnego Igora, który zadał, zadał, zadał nam specjalne pytanie.
Kjówi, to kiedy odcinek jak wyszukiwać serwery w The Forest? Otóż mój drogi, teraz! Dobrze, zawsze mówiłem do was siema, cześć na początku, ale zrobiło się to trochę nudne, tak więc postanowiłem to zmienić. Wpisałem w przeglądarkę tłumacz, znalazłem tłumacza, wpisałem siema, cześć i po japońsku siema, cześć to konnichiwa, konnichiwa. Tak więc konnichiwa, konnichiwa. A teraz tak, znajdujemy się w menu The Foresta. Jeżeli ktoś z was nadal nie wie, jak wpisać kody, jak z tego korzystać, to napiszcie mi to w komentarzu, a zrobię specjal for wy dla was, specjalnie dla widzów. A teraz wracajmy do tematu. Więc wchodzi, masz menu, nie? I wchodzi sobie w grę wieloosobową. Możesz sobie utworzyć swój serwer, serwer R, albo dołączyć do innego. Tu masz sieć równorzędna, totalnie nie wiem, co to znaczy. No ale to jest jakaś sieć tutaj, co działa pewnie i no mniejsza z tym. No i tu możesz sobie dołączyć do jakiegoś serwera, robisz po prostu dołącz i dołączasz, dołączasz. Chyba tak. No, ale teraz tak, no na tamtych nic chyba nie miałem, a tu jest gra wieloosobowa, jak sobie wejdziesz w utwórz grę, to możesz albo kontynuować, tu są, tu są nasze zapisane już bazy, w które tam pykaliśmy sobie. Jak jesteście na bieżąco, to bardzo dobrze wiecie, co tu się znajduje. No albo możesz utworzyć nową grę, wybierasz sobie tryb, jaki tutaj chcesz, czy normalny, czy spokojny, survivalowy. Wpisujesz, ile osób ma tam grać i teraz tu jeszcze możesz zaznaczyć, o, że jest prywatny. No i nie wiem, czy tam gdzieś potem wyskakuje jakiś ten, jakieś hasło do wpisania, czy coś tam, ale to sobie ogarniesz, a możemy zobaczyć. To jest ogólnie Kjówi YouTube dla widzów, jeżeli chciałbyś ze mną kiedyś pograć, to możesz tak mnie znaleźć. Łączenie ze serwerem. I to, aha, i tu możesz dodać znajomych. To nie ma tak, że jest hasło chyba, tylko jest zaproś znajomych i wtedy po prostu żaden e, tam luj, co chciałby ci rozwalić, wszystko nie wejdzie. Też jeżeli ogólnie budujecie sobie jakieś fajne bazy, nie chcecie, żeby to zniszczył ktoś, a chcecie pograć z takimi losowymi osobami, to też macie tutaj w opcjach coś takiego jak rozgrywka i tu jest... Aha, jeszcze z tymi kodami, a dobra, to potem wam opowiem.
Wyburzanie budynków. Jeżeli to macie wyłączone, to nikt wam nie rozwali ani mutanci, ani te wszystkie luje, które wbiją wam na serwer. A tu jest jeszcze pozwalanie na oszustwa, nie? I to działa tak, że jeżeli masz wpisane kody i sobie tworzysz serwer, nie? I masz to włączone, to wszystkie osoby, które dołączą i też mają wpisane kody, będą mogli z nich korzystać. Ale jeżeli to wyłączysz, to nie będą mogli z tego korzystać. No to jest coś, coś w ten desen chyba. No chyba, że ktoś ma jakieś mody albo jakąś inną aplikację zainstalowaną, no to nic już nie możemy na to poradzić. Niektórzy z was mogą się zapytać, czemu mamy tak słabe e, ustawienia graficzne, dlaczego to wszystko się laguje. Odpowiedź jest jedna. E, dajcie teraz jakąś smutną muzę i jakieś smutne tło. No i głos może jeszcze zmienimy. Moi drodzy, gramy na takich słabych ustawieniach i takie lagi mamy, ponieważ ten komputer jest do drzewa. No jest słaby po prostu, nie? Dobra, no to chyba tyle. Pozdrawiam Cię, Igor, serdecznie i wszystkich moich widzów. Jeżeli nie subskrybujesz mnie, to, to możesz zacząć. No. To siema, nara. E, konnichiwa, nie wiem, czy to znaczy nara w języku, w języku japońskim, ale niech będzie. To konnichiwa.